A, tutaj nie ma co łazić, jak już zabezpieczone to...
No.
Ale fajnie, że jeziorko mają, nie?
No fajnie, od razu tutaj na, na ten... Od razu tutaj naprzeciwko. Fajny klimat.
To tutaj kamery mogą być faktycznie, nie?
Mhm.
Bo szambo jest zrobione. P G R, kurwa, nie? Idziemy do piwnicy? Dawaj do piwnicy. Nie ma to jak piwnicy. E, to jakaś rozdzielnia była.
Mhm. No i tak.
A wyłącznik główny.
Mhm.
Czy takie kurde porządne, nie? trzydzieści dwa ampery.
Mhm. trzydzieści dwa ampery. O.
I na M R U mamy prąd.
Idzie, jest, no i tu, uch. I teraz na świebodzie.
Jakoś słomą to ocieplone.
No, jakieś zamrażarki robią, tylko żeby... Arcik będzie sapał, kurwa, nie zabrałeś mnie. Będzie na bank.
Made in Poland.
Tam jeszcze jedno piętro jest, nie?
O, to już ktoś coś podpalił. Belki swajczone. Tu ten blusz wchodzi.
Coś tutaj palili, może dlatego to podpalili, wiesz.
No pa, bezdomni mogli tutaj spać, no i się podpalił któryś.
I...
O masz. Made in Poland.
Aha, no tu jest już.
Tylko nie ma roku. Albo jest, tylko nie widać.
To jest jakiś ocynk, wiesz, to taki. Ale już stary. No tutaj to.
Może na, na kupę.
No, kupę. No. A te lampy takie po niemieckie, bo gdzieś widziałem te, czekaj, niemieckie piwnice są podobne jak nasze polskie, tylko one są troszeczkę mniejsze. Bardziej takie.
Podejrzewam, że coś tutaj było. Ścianę wy, wy, ten, wyburzyli, żeby coś zwalić.
Mhm.
Chyba że sama tak się położyła.
Nie, nie, nie sądzę, co?
Wątpię, żeby to tak.
O, jak fajnie widać.
Tam widać, tam widać, że podokładali trochę, żeby nie ciekło.
No.
Możemy to zobaczyć. Dawaj, otwarte jest.
No to dawaj.
Schody tam na górę.
Byłeś na strych? O. Takie właśnie na Ameru mieliśmy, nie?
Mhm.
Może na strychu będą jakieś napisy, jakieś te, wiesz. Kiedy było to zrobione.
O, spoko.
Są jakieś, nie, ale to współczesne.
Mhm, jest to. O.
Tak zwany pruski murek.
No. No.
Są polskie? Też muszę latarkę. Nie wiem.
Polskie? Takie jakieś. Może być do zaprawa jest nawet taka. Widać nie, nie stara.
Chyba tymi zejdziemy w dół, nie?
Hmm. Chyba że pójdziemy tam na górę jeszcze, bo tam schody.
No to zobaczymy zaraz.
Nie, ktoś wywalił, bo to nie jest. Widać, że wyrwane.
Albo wiesz, dachu nie było i zgniło, nie? Bo jak belki pognite są, nie? Pozrywało się.
Chyba że coś walnęło w tą stronę, przypierdoliła i wiesz. I wybiło ścianę, ale to znowu...
Ewentualnie, wiesz, dach się spalił i reszta to już samo poszło.
Mhm.
Są stare daty, tylko pytanie, czy są faktycznie stare, nie?
Mhm. Ale to chyba nie jest budynek po niemieckie, co?
Kurde, nie wiem.
Tak, widziałem takie tutaj dębowe.
Hello, boss.
O, o. O. Po co kupować chaty, kurwa? Wstawić okno, szybę i...
A, ci sprzedają, wolą, żeby się zrujnowało, bo zapadło. To jest taka mentalność. Ale widoki sobie miałbym piękne. <laughs> Jakby nie patrzeć.
Powiem ci... Czekaj, gdzie to było? Nie. Koło Stuttgartu. Ja mieszkałem na dole, tam były pokoje. Chodziło się identycznie po takie...
Kurwa. Ciasno. Tylko pasek ściągam z Feniksa, ale w rękę mam. Uuu, ale fajnie. Jaki ładny stół. Znaczy stół, no nie wiem jak to nazwać, ale wmurowany jest w tym.
Aha, no. Aha, o.
Albo jakaś tu maszyna stała może? Ale to jaka różnica temperatur, ty.
No dużo, nie? To do To dobra do góry.
Tam byliśmy w piwnicy, nie było aż tak zimno, nie?
No.
Tutaj mury strasznie grube są. O, patrz. Z tej strony też masz taki sam. Dłuższy.
No to...
Jakaś kuchnia może letnia tu była, czy coś, nie?
Widzicie, to jest typowo po niemieckie. No, typowo po niemieckie.
O, otwierać do piwa. Radom.
No, aha, o.
Spółdzielnia. Co?
No, fajne.
Spółdzielnia Radom, ale to nie mogę się rozczytać. Chemiczna? O, ale piękna rzecz.
No, fajny piec. To już jest po niemiecki. I ten sufit też.
Sufit. <laughs> Taki obzigany, nie?
No, ale jest.
Czekaj, to sobie pyknę fotkę. Przypomina, jak dźwięk przechodzi z, z ulicy, nie?
Tak, tak, jest taki rozmiar.
Słychać. Fajnie, fajnie wygląda.
W niezłym stanie.
A ja myślałem, że tu kibelek jest, kurde, i widzisz, myśmy ominęli takie ładne rzeczy.
No, to już jest naprawdę stare.
Z tyłu nieraz były te datowane i producent był podany, nie? Tak jak u dziadku ma takie meble były stare.
Może jest z tyłu niekiedy.
Przedwojenne.
Ale malutkie pajączki, nie? Fajnie, fajnie.
No, ale się nie rozczytałem, bo tam pleśń jest.
Na płycie, nie? W narożniku.
Tak, to. No widzisz, gniazdka już były montowane.
Mhm.
Różowe. No fajna piwniczka.
Okay. Bo tam y, y, Ruski zasypali to piachem pod spodem, dlatego to tak przetrwało w dobrym stanie, ten budynek. To tam y, mówi osiem przyczep y, piachów wywieźli stamtąd, nie?
Patrz.
Z piwnicy, nie? Aha, tutaj, nie? Chyba.
To jakiś ten, może P G R mieli jakiś ośrodek kształcenia zawodowego, nie?
No tutaj, nie?
Maszyny rolnicze i ciągniki. Międzynarodowe Targi Poznańskie i to masz rok osiem trzy, osiem dwa.
No. No tak.
Są jakieś te.
O, ale tam silosy są na zewnątrz.
osiem dwa dwa to.
Na drugiej stronie jakieś silosy są głębokie. Takie podziemne.
Aha. Grube. osiem dwa to jeszcze zdarzało mi się walnąć kupę w gacie. Jeszcze.
Mówisz świrosik?
A to jest do tych testów taki te radyjko. Wyciskałeś A B C lub C.
No, zaraz te zdjęcia porobię, tylko obejdę. Tutaj z drugiej strony musiało być fajnie. Widzisz, to co się zawaliło, nie?
Mhm. O.
Nic tutaj nie zobaczymy. A są widzę jakieś tam rzeczy ciekawe. Szkoda, bo widzę, że fajne rzeczy tam były.
A to to coś tam patrzyli z tamtej strony.
A, tu warsztat był.
A, no.
Pakiet te. To, to stare to guma.
No, tak zostało się tego.
Ale są te fajne na grzyby.
Aha.
O, kanał techniczny, nawet te mieli pod spodem gniazdko porobione. Jakiś korytarz jest dalej. Pamiętasz, na Neru takie skrzynie, nie? Były.
No, też fajne to.
Jest jakiś to numer, ale sto trzydzieści trzy. No, na praktykach szkolnych pamiętam jeszcze takie były stoliki.
Zelmer, Zelmer. Zelmer. Aha. O, no. Ja taki chciałem gdzieś znaleźć, ale dla siebie taki potrzebuję. Taki właśnie sobie.
Teraz na O L X-ach i tak dalej się ogłaszają, nie?
Albo metalowy, no metalowy.
Można znaleźć.
Tylko że ja widziałem, ale to takie małe o połowie, ja chciałem takie większe.
To, to są jeszcze te. O, pa, działa.
Woda leci?
O, o kurwa.
Ty, szkoda, bo tam nie wejdziemy. O, takie te były chyba akumulatory, co? Takie pakiety.
Aha, aha, aha.
Ale smołą zalane, czy co to? Chciałem się tam cofnąć, do tego okienka zobaczyć. Bo widzę, że tu przejście jest.
Mhm, mhm. To z tamtej strony.
Hmm, tu sala jest. I ten budynek tam się ciągnie, tam są fajne te rzeczy jeszcze do zwiedzenia.
Aha. No to nie. Płukanie coś.
No właśnie tak. Myślę, że tu palenisko było i coś tu grzali, nie?
Ogrzali, no? Aha, no tak. No, faktycznie. No nie, bo to by były zjeżdżacze, coś by było wyrwane.
Pa. Jest szyna, albo to jakaś suwnica musiała być.
Aha.
Jakaś prowizoryczna, albo...
Pierdolamy.
Nie wiem, bo raczej wzmocnienie to nie było.
Ale ktoś normalnie.
No, suwnica, bo jest już nawet. Albo hartowali coś tutaj, wiesz?
Albo tak, nie? No bo tutaj jakiś ten, nie no nie wiem, suwnica na tych chwycona?
Takie przyłącza.
Może. Ale to mi tutaj jak mówisz, wzmocnione jest.
Dużo rurek jest i na ścianach są takie te porobione. No ciężko powiedzieć, co tutaj robili.
Tak.
Wiesz, skoro to jakaś szkółka była, to mogli mieć jakieś doświadczalne te, nie?
No praktycznie.
Chyba że widzę, dużo instalacji grubej szło.
Ktoś bezdomny, ktoś tu mieszkał.
No, to bezdomni to na pewno. Polska. Egzakt nic nie ma napisane.
O, kibel.
Też to wygląda. Ile tu kabli musiał?
O kurde, ale masakra. Tu coś, coś tu było.
Jakaś z, bez, bez, z tym, z bezpiecznikami może być, bo widzę, że nawet te są.
Mhm. A, no, no, pełno, nie?
Patrz, kibelek jest taki komunistyczny, fajny.
Kibel marki kibel.
Okej. A tutaj co? Chyba drugi kibelek był kiedyś. Też taka szyna jest.
Ale powiem ci, dwa, dwa razy mi coś tu e, P D F jakiś tego z netu pierdolnął trzydzieści dziewięć euro z tego. Tylko że zamiana była na polską walutę, więc mi tam zabrało sto sześćdziesiąt sześć złotych, a wcześniej sto siedemdziesiąt.
Szkoda, że napisów nie ma. To tak jakby jakaś winda była, co?
Tutaj?
Nie, nie, jednak nie.
Nie, nie, to nie.
Myślałem, że wiesz, że do góry idzie.
Jakieś zwierzęta były.
Chociaż na dół jest dziura.
Hmm?
A może nie. A to te bydło, nie?
Mhm.
Poidła są porobione.
Ja teraz nie pamiętam, ale coś... Nie, tutaj trzymamy jakieś te... Może jakieś króliki? Nie, może. Ale chyba nie.
Nie, krótki niech bydło, bydła, krowy i tak dalej mogły, nie?
A, to ja ostatnio byłem w podobnym takim. O, to fajnie.
O, możemy pod ziemię iść.
Aha, no.
<laughs> Ale to może być jakiś ostojnik, bo są te kręgi, nie? W ziemi.
Mhm.
Ale paszyny były jakieś wsadzone na wózeczek.
Może by, wiesz, wywoziło te coś tam, ale tutaj podjeżdżam wózek, gdzie to się może karmiło.
Chociaż krowy nie, bo one wyżej miały te, nie? Kuźwa, świnie tu mogły być, o, bardziej, bo nisko koryta są.
No, no. No, a tam takie odprowadzenie w tych praniach stawiowych. Dlatego.
Ale teren zarąbisty, kurwa.
Mhm.
I same jezioro.
To fajne, fajne, no fajne.
Co? Może był robię, to było zabrane.
No, widzisz? Albo na węgiel, albo nie wiem.
Węgiel?
Wątpię, żeby tu basen był jakiś pożarowy. Dobra, trzeba iść, bo tu jesteśmy na widoku. Idziemy.